I zaczynamy stronę trzecią, czyli to jest taka strona z półeczkami, natomiast te dwie półeczki to są takie belly bandy, czyli one są tutaj, przez nie możemy przełożyć karty, natomiast to będzie kieszonka. I tutaj mamy te takie eliksiry, które oczywiście wszystko będziemy robić na końcu. I tutaj mamy też taki efekt drewna i to jest zrobione za pomocą takiego folderu, który Wam oczywiście pokażę. Natomiast możecie też to zastąpić jakimś papierem już takim dodatkowym właśnie z fakturą drewna. Znaczy może nie z fakturą, ale z nadrukiem drewna. I teraz tak, ja wybrałam tutaj taki jakby bliźniaczy arkusz. I oczywiście przycinamy papier. Papier przycinamy 6 na 8. Dobra, czyli bazę mamy i teraz tak, będziemy potrzebować arkuszy 7 cali na długość i tutaj potrzebujemy 1,5 i drugi również na 1,5, czyli potrzebujemy dwa elementy, które będą miały wymiary 1,5 cala na 7 cali. I potrzebujemy jeszcze jednego elementu. Ja tutaj zawsze sprawdzam, czy jakieś ścinki mam, ale tutaj już nie będę miała, czyli tutaj odkrajam teraz 2,5. Oj, przepraszam najmocniej, na 7. I na razie odkładamy, to nie będzie nam tak bardzo potrzebne. I teraz tak, te na razie odkładamy i będziemy zawijać jakby tutaj pod spód. Zaraz Wam pokażę, w jaki sposób, natomiast musimy przygotować sobie te. Bierzemy tablicę do bigowania i teraz robimy na bigowanie na pół cala. I to nam stworzy kieszonkę. I teraz tak, bierzemy kość I tak, będziemy to tutaj przyklejać, a później będziemy to zakładać. Więc pierwszy przykleimy niezbyt daleko tutaj od brzegu. I tak, weźmiemy ołówek i ja tutaj sobie zaznaczę, jak tutaj to mniej więcej ma się układać. Dobra. I teraz bierzemy nożyczki i to po prostu wycinamy. I nakładam tutaj klej na to skrzydełko. Dzięki temu nasza kieszonka będzie głębsza po prostu, tak? Nie będziemy tutaj zabierać sobie tego wymiaru. I słuchajcie, naklejamy. Oczywiście tak, żeby nam tutaj te, akurat fajnie są te rąby, bo one nam będą mniej więcej wyznaczać tutaj jakąś taką linię. Sprawdzam. Troszeczkę nisko to dałam, ale nic nie szkodzi. Dociskam. I teraz tak, tutaj przejeżdżam na przejściu między papierem, tutaj na tej samej granicy i tutaj też przejeżdżam. Tutaj jak nam coś wystaje, na przykład z tej strony, to możemy delikatnie jeszcze ściąć. I tak samo tutaj różki, śmieci do kubła. I jeszcze raz o, dociskam. Wyrabiam papier, żeby nam po prostu nie popękał. I teraz w drugą stronę dociskamy. No kość introligatorska jest naprawdę tutaj narzędziem, które nam się naprawdę świetnie sprawdza zawsze. I przyklejamy. I teraz z drugiej strony.
Dobra. I teraz mamy tutaj te dwa elementy. I co będziemy robić? Układam ten element tak mniej więcej, żeby było równo. I przejeżdżam z jednej strony tylko. Z jednej strony przejeżdżam. I to samo robimy tutaj. Można by było to oczywiście zrobić na tablicy do bigowania, ale po co tutaj dodawać sobie jeszcze dodatkowo pracę. No i dobra. No i słuchajcie, co robimy? Delikatnie, to nie jest obowiązkowe, ale można, żeby nam to ładnie tam się przykleiło. Ścinamy rogi, żeby nam nic nie wystawało. Dobra. I co? I zaciskam, zaginam, znaczy się, zaginam, odwracam, sprawdzam, czy tak ma być, bo to jeszcze musimy przecież zmieścić drugą półeczkę. O, tak mi się wydaje, że będzie dobrze, jedno i drugie. No i teraz nakładam kleju na to skrzydełko i dociskam. I tak samo tutaj dokładam kleju na to skrzydełko i dociskam. I teraz jak już tutaj mamy ułożone to możemy jeszcze docisnąć, to znowu przyjeżdżamy tutaj, żeby nam się... O, figujemy. Dobra. I znowu ścinamy rogi w jednym i w drugim. Widzimy dokąd, bo mamy tutaj tą linię bigowania. I zaginamy. Dobra, i dociskamy. I stronę mamy właściwie gotową. Zostaje nam tutaj już tylko dokleić papier. Ale baza naszej strony jest gotowa. I tutaj dopisuję, jaki będzie wymiar. To będzie 5, 7 ósmych. No tutaj też będzie. I tu myślę, że też na 1 i 3 ósme.
1 i 7 ósmych. I tutaj będę wykorzystywała papier kraftowy. Także tylko tutaj już wezmę małą gilotynkę, bo spokojnie ona mi tutaj wystarczy. I kawałki papierów, słuchajcie, mam tutaj różnej. Zaraz sprawdzimy, czy one są takie na dwa. Tak, idealnie. Także tutaj wycinam. I to będzie na 1 i 7 ósmych. Dobra. Tutaj nie, to za małe. I tutaj będzie 1 i 3 ósme. I tutaj też 5 i 7 ósmych na 1 i 3 ósme. Dobra. I teraz trzeba będzie to przepuścić przez folder. To jest folder Sizzixa. On jest taki bardziej jakby 3D. On taki jest dosyć mocniejszy niż takie zwykłe. Tak jak widzicie, ta struktura drewna taka naprawdę jest bardzo ładna. Tutaj nie wiem, czy będzie widać. To jest właśnie ten folder. I on nam daje bardzo ładny tutaj taką fakturkę drewna. Natomiast zdaję sobie sprawę z tego, że nie każdy z Was ma. Także można tutaj nakleić taki kawałek papieru właśnie. Można też nawet z kolekcji coś wyciąć, ale można też jakiś z innego, takie gdzie mamy deski, a takich papierów jest bardzo dużo na naszym rynku, więc spokojnie można coś takiego dać. Natomiast ja bardzo lubię ten efekt, bo też właśnie jeżeli już mamy jakiś papier taki z nadrukiem desek, to można jeszcze dodać fakturę i też to będzie fajnie wyglądało. Także ja już tutaj nie będę Wam pokazywała, po prostu będę przepuszczała przez maszynkę i przez ten folder te trzy kawałki. I mam przepuszczone. Tak to wygląda.
I teraz tak, jeżeli chodzi o przepuszczanie przez maszynkę, to w zależności od tego, jaką macie maszynkę, to w taki sposób musicie układać. Także sprawdzajcie swoje instrukcje. Natomiast jeżeli chodzi o użytkowniczki różowego Pressbossa, to ja używam te foldery w taki sposób, znaczy akurat ten używałam, że dawałam platformę, sam folder bez tej przezroczystej płytki na górę i dawałam na dość sporym docisku. Ten docisk był tam około 4-5, ale to też musicie wyczuć. Natomiast u mnie to tak to wyglądało, ponieważ jakbym dała jeszcze tą górną i nawet całkowicie rozluźniła wałki do samego końca, to i tak to nie przejdzie, także nie ma co sobie też rozpychać i niszczyć maszynki. A tak jak widzicie, efekt jest naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo fajny. I teraz tak, to już fajnie wygląda, ale żeby to jeszcze troszeczkę uwypuklić, to ja biorę distresy. Biorę distresy brązowe i będę troszeczkę tutaj przejeżdżać distresami. Możemy zacząć od jakiegoś jaśniejszego. Ja sobie tu jakąś kartkę zaraz podłożę, żeby nie umazać maty. I od razu tutaj nam się będzie fajnie uwidaczniać ta taka strukturka drewna. I tak wszystkie trzy przejeżdżamy. Zaraz weźmiemy jeszcze Vintage Photo i troszeczkę jeszcze tego kolorku dodamy. Troszkę się z gąbeczki posypało, bo troszkę za mocno przycisnęłam. Dobra. To ściągam i bierzemy Vintage Photo i też przejeżdżamy.
I zostanie nam już tylko te nasze deseczki przykleić do arkusza, tak żeby stworzyły półeczki. I ściągam gąbkę. Dobra, i chowamy. I przyklejamy te elementy. Tutaj bardzo ładnie nam to się przypasowało. Wszystko, jeżeli chodzi o wymiary, wszystko jest dobrze. I ostatni, największy na samym dole. I to będą nasze półki na eliksiry. Dobra, dociskam. Co prawda palce już mamy tutaj umaziane, ale popatrzcie, jak to naprawdę fajny efekt można osiągnąć. Taki naprawdę właśnie półki, deski. Bardzo fajnie to będzie właśnie pod te nasze eliksiry. Także trzecią właściwie mamy prawie że gotową. No został nam tylko eliksir, więc zostaje nam tylko ją przykleić i za niedługo przejdziemy do kolejnej strony, ostatniej już, czyli czwartej.